Kolejna metoda przyda nam się w momencie, gdy chcemy przeprowadzić dyskusję w sposób precyzyjny i formalny. Najlepiej wtedy, stawiając tezę, najobficiej wypytywać naszego przeciwnika, aby jego odpowiedzi wykorzystać do udowodnienia własnej tezy. Argumentację w przeciwieństwie do pytań należy stawiać szybko, aby uniknąć ewentualnych pomyłek i błędów w rozumowaniu. Posłuchajmy zresztą przykładu. Nie mam wątpliwości, że Bóg istnieje. Twierdzisz, że z pojęcia Boga jako pierwszej przyczyny wszystkiego możemy wnioskować, że On istnieje? W rzeczy samej. To powiedz mi, czy kiedykolwiek Go widziałeś? Nie, nie mogę. Czy możesz mi Go opisać? Nie. A czy może mówił do ciebie? Nie. Czyli nigdy Go nie widziałeś, nie wiesz, jak wygląda i nie rozmawiałeś z Nim. W takim razie mogę powiedzieć, że istnieje Pegaz, skoro istnieje pojęcie o nim. Ja nie wiem, czy on istnieje, czy też nie. Ale na podstawie pojęcia wyciągam wniosek o możliwości jego istnienia, nie zaś o samym istnieniu. W takim razie mogę stwierdzić, że Bóg nie istnieje, skoro istnieje pojęcie o nim.